Jestem w Baranowicach, gdzie przebiegała dawna granica drugiej Rzeczypospolitej z państwem Adolfa Hitlera, z trzecią Rzeszą. Wynosiła ona tysiąc dziewięćset dwanaście kilometrów. trzydziestego pierwszego sierpnia trzydziestego dziewiątego roku w polskim Krotoszynie zegar na wieży kościoła wybił godzinę dwudziestą pierwszą. W koszarach był ostatni wieczorny apel żołnierzy. I nagle zawyły psy głośno, bardzo głośno i żałośnie. Na mieszkańców padł strach. Uznali to za omen czegoś, co nadejdzie, czegoś złego. Wojny. I tak zakończył się trzydziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Już o drugiej w nocy pierwszego września tą granicę przekroczył pierwszy patrol niemiecki, który starł się z polską Strażą Graniczną. A potem, a potem wybuchła najkrwawsza wojna świata, druga wojna światowa.